No nie oszukujmy się, dla mnie to jest trochę smutne, jak no tego farminga, no. No wiadomo, może gra jest fajna, ale... Siemanko, ludziska, z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku naszej serii American Truck Simulator, odcinek trzeci. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, jesteśmy już na multiplayer. Właśnie jadę na załadunek naczepy. Dzisiaj taka króciutka trasa, teraz nie będę wam pokazywał, bo jesteśmy na drodze i nie chcę blokować, chociaż i tak nikogo dookoła na razie nie ma, chociaż trochę ludzi, jest jedna osoba w mieście ze mną. No i co, no w tym odcinku szkoda właśnie, że nie mam okazji tego powiedzieć na farmingu, bo teraz prowadzę serię z widzami i seria z widzami jest poświęcona, jak wiadomo, tylko dla widzów. No i ja nie chciałbym się, że tak powiem, wpychać na serię z widzami swoimi sprawami YouTube'a, które mogłem załatwić w sumie na minifarmie, ale że minifarm teraz jest zawieszony, bo jak wiecie, czekamy na mapę, no to nie widzę innego wyjścia, jak powiedzieć to na Amerykanie. W sumie też dobry pomysł, bo jak będę jechał i nie będę miał tematu, żeby nie było cicho, no to przynajmniej będę miał się czym zająć podczas odcinka. No, także na razie sobie podepniemy naczepę. Jeszcze tutaj i potem w lewo, ok. W sumie niepotrzebne te migacze, jak nikt nie jeździ. Tam daleko jakiś ziomek sobie jedzie, już sobie odjeżdża, a my dopiero się będziemy ładować. Wszystko przed nami. W sumie jeszcze można podjechać. Już wyczaiłem, jak tu trzeba podjeżdżać. O, tak? Nie, za daleko przejechałem, no. Trochę za daleko. Ale CB Radio jest, także można coś kiedyś powiedzieć na CB Radio, ale teraz nie będę gadał, nie będę się wygłupiał. Może kiedyś jak kogoś spotkam, albo jak wy mnie spotkacie, to możecie do radia zagadać. To jak się będziemy jeszcze słyszeć, to możemy sobie chwilę porozmawiać. A nuż będę nagrywał, no to będzie można pogadać. Przynajmniej chwilę. Dobra, teraz gdzie? Tutaj, ta? Dobra. Jak już zauważyliście pewnie, już nie ma z tyłu okienka, już jest ładne kimono, łóżeczko. No i teraz już, no już w sumie na fanpage'u się chwaliłem, że już tuningowałem. Bardzo, bardzo długo czekałem, żeby można było założyć tę kabinę, chociaż nie jest to jeszcze ta największa kabina, ale naprawdę bardzo długo czekałem, żeby założyć to cudeńko, bo już jest taki mały komfort jazdy, jak wiecie. Trochę mi zasłania tutaj ta rura, jeszcze były takie większe osłony na rurę, takie, no, Takie jak miałem w poprzedniej wersji. One strasznie mi przeszkadzają, dlatego ich też nie zakładam, bo nie mam manewru na naczepę, a w lusterka nie za bardzo mi się chce patrzeć. Dobra, mamy wziąć to. Taka króciutka trasa z Las Vegas do nieznanego mi miasta. Chcę sobie odblokować miasto, także przejdziemy sobie tędy. I tu, nie, bo też to chyba miasto, no w sumie nie wiem. Wiem, że tutaj gdzieś kawałek mam niewybadanej drogi, także chciałem sobie wybadać. Mam troszeczkę to niewybadane. No już, no troszeczkę, no już tam 60% mapy na pewno mam zwiedzone, jak ostatnio patrzyłem, tak było. Nie z tego biegu, a z tego tym bardziej nie, z tego. No bo zawiniemy sobie tu. No, ogólnie też już teraz mniej słychać kierownicę, przynajmniej te wibracje, które były na biurku, bo jak też niektórzy widzieli na fanpage'u, kupiłem sobie koszyczek do mikrofonu i teraz już na szczęście nie ma tych takich złych wibracji. Jedyne co teraz słyszycie to sam silnik, jak pracuje kierownica. Mikrofon jest bezpośrednio nad kierownicą, więc no nie za bardzo da się to wyciszyć. Ale no tak jak mówię, mikrofon, znaczy koszyczek w mikrofonie świetnie się sprawuje. Praktycznie już żadnych drgania nie przechodzą, tak. Sami możecie usłyszeć, że już nie ma takiego półgłosu jak był wcześniej. Jeżeli ktoś nie wie jak było, to niech no sobie wejdzie, zobaczy poprzedni odcinek, gdzie naprawdę strasznie to było słychać i w ogóle na ostatnim odcinku strasznie mnie to wnerwiało. A że miałem troszeczkę pieniążków, no to postanowiłem sobie zakupić i jeżeli ktoś się waha, czy kupić coś takiego, to naprawdę polecam. Nie powiem, że nie. Aha, no i jeszcze może tutaj pokażę wam szybko mały tuning, jaki zrobiłem w firmie. Mamy tutaj pracownicy są tak jak byli. Lekko stuningowałem dwie ciężarówki. Nie wiem, czy w sumie taki tuning tej kabiny wpływa na komfort pracy pracowników, ale na pewno wsadziłem mocniejsze silniki, jakie się dało do ciężarówek. Efektywność spadła, no bo właśnie weszłem na multiplayer, jak widać pieniążki się dziwnie zachowały, bo znowu ich magicznie przybyło. No to są właśnie te na multiplayer, że jak już się wejdzie i się ma tych pracowników, to wystarczy wyjść, wejść po miesiącu i ten. Aczkolwiek jest to też w sumie coś za coś, bo jeżeli się jeździ na multiplayer, to czasami trafi się taki troll Janusz, taki no, można powiedzieć nasz Dawid, z naszego teamu, który no po prostu nudzi się mu, no i lubi tam kogoś podrażnić. No i mi się już tak parę razy zdarzyło, że już praktycznie przy celu trafił się właśnie taki Janusz transportu, jak to my mówimy. No i trzeba było, że tak powiem, od nowa, znaczy nie od nowa, no trzeba było po prostu oddać ładunek uszkodzony. No bo nie było wyjścia, no jak. A się ładnie jechało, starało się, żeby go tak ładnie, żeby tak wszystko ładnie było, no to nie, niestety. Nie, nie będzie. Dobra, jak sobie wyjdziemy na autostradę, to wtedy poruszymy ten temat. A w sumie możemy powoli już teraz zaczynać, tylko nie wiem, od czego by tu zacząć.
No jeszcze zanim tam wiem, miało być z ekipą Rafika, acz to się jeszcze umówimy, bo znaczy już na multiplayer już jestem, wszystko po kolei. Ekipa Rafika, no w tym niestety jej nie ma, ale pewnie wezmę na następny, bo w tym odcinku też chciałem tak bardziej prywatnie, sam, żeby właśnie mieć czas wygadać się na ten temat, do którego właśnie teraz przejdę. No i głównie tutaj wszystko opiera się na, może, jakby to ująć, to wszystko wynika z moich statystyk na YouTubie, bo tak przeglądam te moje filmy i tak patrzę właśnie. I też na przykład mamy odcinek z Farming Simulator, Mini Farma, dajmy przykład. I mamy tam praktycznie, no już nie mówię, no po opublikowaniu mam tam już praktycznie godzinę czy tam dwie, zależy o której jeszcze opublikuję, no to mam już tak z 2 czy 3 tysiące po godzinie wyświetleń, tak? I później te wyświetlenia oczywiście idą cały czas w górę i tam dochodzi później do 10, do 20 tysięcy wyświetleń, różnie to tak bywa, nie? No i tam się cieszę, bo tam jest fajna oglądalność, ale nie za bardzo mnie cieszy moment, a miałem czerwone, w sumie mogłem jechać. Nie za bardzo cieszy mnie moment, jak patrzę na wyświetlenia z innych gier, na przykład z Americana właśnie, czy z Eurotrucka, a nie mówiąc już o GTA, które już praktycznie ma minimalną chyba oglądalność na moim kanale. No, słuchajcie, no wiem, że farming jest fajny i że niektórzy subskrybują mnie tylko dla farminga, no i ja nim nie bronię, jak sobie chcą, niech sobie subskrybują. Tylko że pamiętajcie i nie wymuszajcie na mnie, żeby farming był praktycznie codziennie, bo ja nie zakładałem kanału tylko po to i wyłącznie po to, żeby nagrywać Farming Simulator, tylko żeby też no, zaistnieć też w innych grach, tak? Ja sobie gram for fun i czasami to nagram i no chciałbym też, żeby te inne serie tak wzrosły na oglądalności, dlatego też... Aha, żółte, fajnie. Dlatego też chciałbym, żeby jakoś was nakłonić do tego oglądania innych odcinków, dlatego też mam w planach troszeczkę zmienić grafik filmów. Znaczy, no i tak nie mam grafiku takiego stałego, ale postaram się ograniczyć niektóre filmy do minimum, a zacząć nagrywać z innych gier. Na pewno będzie mniej farminga niż było, chociaż i tak było mało, ale była ta moja aktywność to różnie. Ale postaram się ograniczyć do tego, żeby był tak coś około jednego farminga tygodniowo i dwóch może odcinków z innych gier, żeby była przewaga tych innych gier, żeby jednak nakłonić was do tego, żebyście zaczęli oglądać, no bo no nie oszukujmy się, dla mnie to jest trochę smutne, jak no tego farminga, no. No wiadomo, może gra jest fajna, ale Ale no i dobra, no i to chyba by było w sumie z tego, co chciałem powiedzieć, to wszystko, no bo no muszę was jakoś nakłonić do tego i mam już trochę, tak jak mówiłem, ten grafik troszeczkę postaram się zmienić i mam nadzieję, że troszeczkę chociaż część z was przejdzie na oglądanie tych innych filmów, bo no nie chciałbym tak sunąć za bardzo tylko z jednej gry, bo na razie tylko to mi się udaje, no bo faktycznie, no znowu się powtórzę, ale jak widzę te wyświetlenia, to mi po prostu oczy płakają, jak ja się staram z innych gier, nawet czasami bardziej niż z farminga, przy montażu farminga się staram, a no niestety efektów nie widać takich dużych jak po prostym odcinku z farminga. No przy let's playach nie ma dużo roboty, ale no wiadomo, nie? Oczywiście no, sam też do tego trochę doprowadziłem, no bo tak pakowałem w tego farminga. I też farming przez pewien czas, bo teraz już podobno się to kończy. Ja nie wiem, czy to się kończy, bo nie zauważyłem tego jeszcze po wyświetleniach. Podobno Farming Simulator już się zaczyna wypalać, tak jak się wypalał Minecraft, bo Minecraft chyba w sumie się już wypalił, bo już nie ma chyba takiego masowego, no, takiej masowej dzieciarni, która grałaby w Minecrafta. No ale farming, no to też jest też zdecydowana, to widać po statystykach, ale też i po komentarzach, że jest bardzo dużo tej właśnie mniejszej widowni, która no lubi sobie pooglądać. No i tutaj jeszcze sprowadza się do sprawy komentarzy, bo naprawdę ja staram się, żeby moje odcinki były jak najbardziej czytelne, a zwłaszcza to, co jest zawarte w opisie tych filmów. W opisie filmu macie naprawdę wszystko. Macie przynajmniej to, na co na początku nalegaliście, znaczy nie nalegaliście, takie, zauważyłem, uzbierałem sobie te najbardziej zadawane pytania. Jak kiedyś się pytaliście na przykład o tytuł piosenki z intra czy z czegoś tam, albo też no i po prostu jakieś mody czy coś, czy też inne, no to to wszystko jest w opisie, wystarczy tylko rozwinąć, jest nawet zawsze napisane czytaj opis. Wystarczy rozwinąć i tam na 100% znajdziecie to, czego chcielibyście. No jeżeli tego nie ma, to wtedy możecie napisać komentarz, to wtedy mogę indywidualnie odpowiedzieć, jeżeli takiej odpowiedzi w komentarzu nie ma, w opisie filmu nie ma. No ja rozumiem, że ktoś może przyjść nowy i nie wiedzieć, nie znać mojego kanału, no to wtedy jak najbardziej szanuję to, że jak ktoś jest nowy, no to nie musi wiedzieć od razu wszystkiego. To wtedy może mu się zdarzyć napisać. No ale jak widzę, że już któryś raz osoba ta sama pisze, podaj to czy tamto, no a to jest jak byk pisze w opisie, wystarczy go tylko rozwinąć i przeczytać, no to naprawdę.
Też troszeczkę się tym załamuję. I tutaj do was taka prośba dla tych, którzy chociaż dotarli do tego momentu filmu. Jeżeli widzicie kogoś, kto pyta się o coś, co wiecie, że na 100% jest w moim opisie, to jakbyście go tam mogli tak delikatnie naprowadzić, żeby przeczytał ten opis. Już bez żadnych wyzwisk, tylko tak delikatnie pokazać mu, że w opisach, w czytaniu w ogóle opisów na YouTubie można się dużo dowiedzieć, no, żeby chociaż go troszeczkę nakłonić, żeby się wysilił i sobie przeczytał ten opis. Już nie mówię, żeby się tam go to wyklinali, nie? To delikatnie powiedzieć, nie wiem, przeczytaj opis albo coś tego typu, bo no ja staram się też ludziom tak mówić, tak, ale to, no i mam 200 tych filmów i nie na każdym filmie, nie o każdej porze jestem w stanie to wychwycić. Zwłaszcza, że no tak jak mówię, dajmy na to, mam już teraz 200 film chyba już któryś będzie publikowany. Dajmy na to, że dziennie dwa komentarze. Dwa komentarze to mało, ale na przełożeniu na 200 filmów, no tam możemy odjąć 20 tych, które były na moim kanale nagrywane dawno, dawno temu i już praktycznie umarły. No i tak mamy coś koło 180 filmów. No to 180 przy każdym filmie przynajmniej po dwa komentarze, a pod najnowszymi jest ich o wiele więcej. No to i tak nam daje coś koło 300-400 komentarzy. I no niestety nie jestem w stanie wszystkiego ogarnąć, nie? Staram się jak mogę. Nawet mam włączone powiadomienia o komentarzach, ale też nie o wszystkich mnie powiadamia. No i jeżeli widzę, że ktoś o coś pyta i to nie jest w opisie, no to wtedy idę mu oczywiście odpowiedzieć. Albo coś ciekawego chce powiedzieć, przekazać mi jakąś opinię o filmie wyraża, to wtedy idę mu odpisać, tak? No, a jeżeli jest coś co w opisie, no to ja nie widzę sensu, żeby mu odpowiadać, jeżeli to jest napisane kilka linijek wyżej. Dobra, ile nam tu zostało do celu? O, 9%, tak, 9%. To są opony, to się nie przejmujcie, że 9%. Oponę muszę zmienić, ale czekam, aż będzie tak z 20, to wtedy sobie zmienimy. Teraz tak, nie tu miałem, F5 miało być. Właśnie tą z pomocą przed chwilą widzieliście, pomocą drogową się teleportowałem. Tak, dziękuję bardzo za podesłanie sposobu. Teraz będę korzystał. W sumie uratowałeś mnie, bo już nie muszę teraz chodzić na single player i się przekimać, tylko wystarczy już wziąć to zlecenie i jest naprawdę fajnie. 160 milionów zostało. Nie wiem w sumie ile nagrywamy, ale teraz to lecimy na żywioł. Ktoś mi coś napisał jak zwykle na Skype'ie, bo jak ja nagrywam, to się wszyscy muszą akurat schodzić. Tutaj kierowcy, przychód od kierowców nam przychodzi. Mamy jedną kobietę, Tinę. Tina na razie sobie świetnie radzi. Nie dlatego jest tuningowałem ciężarówkę, po prostu chcę zobaczyć, czy komfort ciężarówek, znaczy to wyposażenie ciężarówek, czy ono wpływa w tej grze jakoś na komfort pracy, na przykład, że wiecie, tak. No bo wiadomo, jak ktoś ma taką super ciężarówkę w firmie, no to na pewno się pali do roboty, nie? A jak ktoś ma, że tak powiem, takie coś małe, no to raczej się nie garnie, no ale chciałbym zobaczyć, czy to jest w tej grze właśnie ukazane, czy w Amerykanie jest coś takiego jak Zyski przez komfort pracy pracowników. Bo, no, dlatego też właśnie mam pół na pół. Zobaczymy, którzy pracownicy będą przynosić większy zysk. Być może się uda, tylko muszę poczekać, aż będą wszyscy na równym poziomie, tam aż wszystkie umiejętności osiągną i wtedy będzie można to najlepiej zauważyć. Teraz praktycznie odrabiam te straty, które no przez to przejście, bo tak to miałem efektywność garażu coś koło chyba 89%, a teraz przeszłem na multiplayer i patrzę 15, nie? I taka zdziwko, co się stanęło, przecież wszystko, czemu 40 wolno? Takie zdziwko, że czemu to tak, jak to było tak fajnie, no bo faktycznie było fajnie, miałem dużą efektywność. W sumie to wtedy przynosiłem jedną z największych efektywności w moim garażu. No nie no, w sumie największą efektywność miałem w swoim garażu w porównaniu do pracowników. Nie? Tylko wiadomo, że pracownicy, ja sobie to zarabiam i praktycznie to, co zarobię, od razu idzie do kasy mojej firmy, a to, co oni zarobią, no to jeszcze musi iść dla nich na utrzymanie ich tam rodzin i tak dalej. Na ich potrzeby tam, na papu swoje muszą, wiadomo, nie? Pewnie mają jeszcze, jak ktoś ma z nich to dom na utrzymaniu, rodzina i te sprawy. <laughs> Za bardzo biorę gry na poważnie. Ale no w sumie można sobie to wyobrazić, tak? Bo skoro strzelamy się w symulator, to o to chodzi. 65 droga, tak? Szkoda, że nie 66. Można by było jechać w te tereny z dzieciństwa. No. Znaczy z dzieciństwa. Chodzi o film oczywiście, nie? Że był tam film o małe auta, nie, auta chyba, czy jakoś tak, nie? No auta. I tam właśnie na drodze 66 się rozgrywała akcja. A się pamięta, się było małym. No, trzeba mu zrzucić. A, damy mu z wyższych. Niech się chłopak dotleni. Ciekawe, czy Dawid załapie, że nagrywam. A właśnie, a propos Dawida. Nie wiem, czy wiecie, dobrze, że się przypomniał chłopak. Ja, tak samo jak i Dawid, ja oczywiście troszeczkę dłużej, a Dawid właśnie krócej, co mnie bardziej dziwi. Posiadamy kierownicę Logitech G27. Znaczy posiadaliśmy, bo on, właśnie za chwilę wam powiem, co się stało. Mieliśmy po tej G27, tak? Ja miałem kupioną, nie wiem, z pół roku wcześniej niż on. No i, a co tak szybko jedziemy? Później on sobie kupił swoją kierownicę. Za te pół roku kupił swoją G27. No i używaliśmy, jak wiecie, produkt godny polecenia. Bardzo solidny, precyzyjny, nie powiem.
Bardzo sobie chwalę. Tak jak samo jak i polecam kupić. No i Dawid też sobie kupił, no i jeździmy sobie, nie? Praktycznie gramy w to samo, więc zużycie mamy podobne, bo no Dawid tam jeździ jeszcze w VSC, no to z Eurotrucka, no to on tam troszeczkę bardziej ją może dodzierać. Ale miał kierownicę pół roku później. I praktycznie po miesiącu, nie no, bo po miesiącu jeszcze była w miarę. Dajmy na to po 3 miesiącach ta kierownica jego, w porównaniu do mojej, ledwo zipiała. A w tym momencie musiałem oddać na gwarancję, bo tak ją dokatował chłopak, że nie wiem. No za chwilę się go spytamy w sumie, czy przyjęli kierownicę na gwarancję, bo w sumie teraz, a nie, teraz może nie, ale jak dojedziemy do celu, może już nie będę parkował, bo nie wiem ile nagrywam, ale wtedy się go zapytamy, ile i czy mu przyjęli i czy będzie miał, bo no naprawdę dokatował ją tak, że tyle miał luzu na kierownicy, gaz mu się chyba przycinał, lewarek od biegu to on w ogóle rozebrał. No nie wiem co tam, a jeszcze tu gdzie mamy logo Logitecha, na samym środku w centrum kierownicy, on tam przykleił logo Volkswagena. Ej, co mnie trąbisz, cwelu? <laughs> Jadę ładnie. Właśnie na takich drogach. Jest jeszcze, gdzieś jest jeszcze węższa droga, taka praktycznie, że jedna ciężarówka się mieści. Ja właśnie weszłem były początku multiplayera i ja tą drogą jechałem. Tylko jeszcze wtedy nie miałem swojej ciężarówki, ale jechałem tą drogą. I powiem wam, że wtedy była dużo wyższa kultura. O, dzwoni mi Dawid. Dobra, to trzeba zjechać i powiedzieć mu, że nagrywamy. Pszt. Tak, taki mam dzwonek na Skype'ie, zmieniłem sobie. W sumie, no nudziło mi się, no to nie miałem co zrobić, to sobie ustawiłem taki dzwonek. Mam nadzieję, że ShadowPlay go chociaż przechwycił. A propos takiej drogi właśnie, na początku multiplayera było naprawdę fajnie, to już w sumie na poprzednim odcinku poruszyłem tą sprawę. Ludzie pokazali... Czekaj, okazało się, że... Dobra. Bo mi tu Dawid teraz coś napisał i mnie to rozproszyło. Chyba widzicie, co on pisze, bo ostatnio było widać, to pewnie też teraz widzicie. I wybił, aha, taką dróżką sobie jechałem. I wtedy kultura była naprawdę fajna, bo wiecie, droga na jedną ciężarówkę i ruch jest jednostronny praktycznie, nie? Jedzie tylko albo ta strona jedzie, albo ta, nie? I ludzie fajnie jeździli, puszczali się, nie? Raz ten, raz ten jechał, nikt się nie wpychał. A teraz, no niestety muszę powiedzieć, że już troszeczkę więcej się zleciało takich trollów, można by to uznać trollów, którzy po prostu staną sobie na takiej drodze. No ja rozumiem, że ktoś tam może sobie naprawdę źle radzić i może ciężarówka zgasnąć i tam szybko sobie odpali i pojedzie, nie? Ale nie, że on sobie jedzie, gasi ciężarówkę, idzie sobie lać, a ciężarówka stoi na środku drogi i ani ten, ani ten nie może przejechać, bo gościu się poszedł odlać, nie? Chociażby zjechał gdzieś na pobocze, a nie.
Nie wiem, co mi teraz Dawid kompletnie pisał, ale widzimy już swój cel, także zaraz, zaraz, zaraz jedziemy na cel i przeczytam to, co on napisał. Jeżeli będzie to godne uwagi, a jeżeli nie, to zachowam to dla siebie. W sumie nie wiem w ogóle, czy jest sens dawania migaczy, jeżeli nikt koło nas nie jeździ, ale już dam, żeby nie było, że nie znam przepisów. Właśnie, jeszcze mam temat na poprzedni, na co mogę poruszyć w tym odcinku, ale już za późno, to może w następnym. A, tutaj mam załadować. Wjadę tędy? Wjadę tędy? Wjadę tędy, dobra, gites majonez, można nawrócić, będzie na prosto. Nie trzeba parkować, no to ideolo. Ale rzucimy mu biegi. Kiedyś wam muszę jeszcze pokazać, jak ona... Aha, to już sobie nie wjedziemy. A, skubańcy zostawili kartony. I z tamtej strony będzie mi lepiej. Dobra. Teraz weź przez te kominy coś zobacz. No nic nie zobaczysz, trzeba patrzeć w lusterka. Co pan, joga ćwiczysz? Co oni tam robią? Gadają sobie. No. Zaraz się będą ze mnie śmiać. Dobra, zaraz będziemy parkować. Teraz tylko opłaca mi się tam zajeżdżać, czy lepiej stąd? Zobaczmy, ile tu miejsca mamy. Wychodzenie z ciężarówki to od razu powiem, że to jest kamera 0. Możecie sobie zobaczyć, jak to zrobić. Wystarczy wpisać kamera 0, poradnik do Euro Trucka czy Amerykana. To jeden pies i tu, i tu tak samo to wygląda, bo to są praktycznie bliźniacze gry. To tak, słupeczki są. Aha, tutaj są słupeczki, dobra. To tak trzeba będzie się... Muszę sobie zmniejszyć prędkość na tej kamerze. Zmieszczę się tu? Można spróbować w sumie, dobra. Obejdziemy sobie. Dobra, podjedziemy sobie na biegu L, czyli to nawet nie jest jedynka, czyli to jest bardziej taki bieg, żeby tył przód manewrować. Po prostu przesuwam dźwignię tak jak w automacie, przód tył i ten. I biegi się same. Po prostu tak jakby, żeby nie trzeba było przerzucać jedynki, niepotrzebnie kręcić skrzynią, to po prostu jest tak ułożone przyjemniej. Teraz muszę gdzie? Muszę w tamtą stronę odwinąć, nie? Tylko no właśnie, teraz to coś zobacz. Ale mamy jeszcze lusterka, tylko że przez lusterka to tak 7 na 10 bym powiedział. Dobrze się łamie, ale pewnie już za późno się łamie. Tam coś widać jeszcze, a może tamtędy będzie widać. Sprężaj się. Dobra, już parkuję. No, za późno się pewnie łamie. Chociaż? No, uciekła mi chyba, nie? Chudy Mojżesz. Uciekła, nie? Wiedziałem, że uciekła.
Możesz, chudzie, możesz. Tam się lepiej parkowało. Przy tamtej kabinie, bo tam przynajmniej było przejrzyście. Tutaj niestety bieda. I teraz jakby się dało tam zooma zrobić, tak wiecie, scrollem, to by było ideolo. Bo gra... Teraz w ogóle nie widzę, gdzie są te słupki, bo praktycznie ich... A to już pewnie w ogóle, bo jak jeszcze bitrate się zmniejszy, to... Ty, pokaż. Nie no, idzie cud, cud miód. Dobra, trzeba trochę odbić w tą stronę. Dobrze mówię? Dobrze mówię, w tą stronę. I się powinno udać. No, teraz dawaj, dawaj. No, delikatnie, żeby tam nie zwalić niczego. Tu nic nie widać, tam trzeba patrzeć. Ty. Normalnie bym wyszedł tak sobie, wiecie, przez drzwi popatrzeć, ale że nie chce mi się przełączać kamera 0 i co chwila wychodzić, to sobie tak szybko zerkniemy, ale cofam ogólnie ze środka. O, teraz tutaj widać troszeczkę przyczepy, to tutaj jak już widać przyczepę, to tutaj się już nie boję. Bo jak z tej strony widzę przyczepę, to z tamtej na pewno idzie dobrze. No, trzaśnie ładnie. Ja, trzasło, dobra. Git majonez. Wypitać się będę po odcinku, a w sumie mogę na odcinku. Zgasimy sobie tylko ciężarówkę. No panowie, załadunek czas zacząć. No i co, no. Mam nadzieję, że wyciągniecie jakieś wnioski z tego odcinka i no nie wiem, no na pewno wam dziękuję za obejrzenie, bo wy jesteście tą częścią widowni, która idzie na tego Eurotrucka, nie jesteście tylko tymi, którzy oglądają tylko i wyłącznie dla farminga, więc dziękuję wam za to, że chociaż tyle oglądacie. No i mam nadzieję, że jakoś was zachęciłem do tego, żeby oglądać inne odcinki, ale to jeszcze zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie, bo wiadomo, gadu gadu to sobie można gadać, ale a i tak co innego się dzieje, nie? No tak, wiem, że niski poziom, nie komentujcie. Ja sobie tam gram swoim tempem, tak? Troszeczkę poza odcinkiem, troszeczkę na odcinku. Cud, miód i orzeszki. Ale jeszcze zobaczymy tylko, co Dawid napisał. Okazało się, że mu daje najlepszą gwarancję. Aha, no bo ta kierownica Dawida była w stanie fatalnym, bo nawet to logo Logitecha było całkiem odbite, on co tam logo Volkswagena przykleił. No i według mnie gwarancji nie powinni przyjąć, nie? A okazało się, że gościu powiedział, że nawet jakby miała ryskę, to by się, to by musiał przyjąć. Od 2 do 3 tygodni oddadzą i jeszcze mnie pogania, żebym wychodził z Amerykana, także chyba się go wyjątkowo posłucham i zakończę ten odcinek. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i trzymajcie się, cześć, czołem i szerokości.